Mówi się, że kiedyś grano z pasją, oddaniem i poświęceniem dla drużyny, a teraz? Teraz, w opinii wielu, mamy tylko gwiazdy zarabiające coraz bardziej niebotyczne pieniądze. Założę się, że nieraz słyszałeś opinię, kiedyś to było lepiej. Ciekawi mnie, do której grupy należysz ty. Z sentymentu, jakim darzę piłkę nożną, stworzyłem to zestawienie, a w nim dziesięciu najlepszych piłkarzy świata. Szczególne podziękowania składam mojemu widzowi i stałemu bywalcowi na streamach o nazwie Stand and Trial, bo to właśnie on pomógł mi stworzyć to zestawienie. dziesięć. Rud Gullit. W grze FIFA niektórych zawodników nazywa się, że są z gangu Gullita. Jest to zbiór kart, które wszystkie statystyki mają ocenione na ponad osiemdziesiąt i mogą grać na każdej pozycji oprócz bramkarza. Grając w reprezentacji Holandii strzelił osiemnaście bramek, a łącznie w swojej karierze zanotował sto siedemdziesiąt cztery trafienia. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym stał się najlepszym zawodnikiem świata według rankingu FIFA. dziewięć. Lev Yashin. Jest uważany za najlepszego bramkarza w historii piłki nożnej. Za jego kariery bramkarze głównie stali na linii i czekali na strzały, lecz on pokazywał, że bramkarz potrafi wybiegać i brać udział w akcjach, dlatego nazwano go cofniętym obrońcą. Jest jedynym jak do tej pory bramkarzem, który zdobył złotą piłkę magazynu France Football. Dokonał tego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Na całym świecie nazwano go Czarną Panterą. Wzięło się to z tego, że zawsze występował w czarnych strojach oraz z powodu jego wyjątkowej sprawności fizycznej. Niestety zmarł po operacji amputacji nogi. W ponad połowie spotkań, w których wystąpił, nie stracił żadnego gola. osiem. Paolo Maldini. Maldini przez całą swoją karierę grał w A C Milanie, którego był wychowankiem i kapitanem. W roku dwa tysiące dziewiątym, gdy zakończył karierę, klub postanowił zawiesić jego koszulkę z numerem trzy, lecz postawiono jeden jedyny wyjątek. Ten numer koszulki będzie mógł założyć któryś z jego synów. W reprezentacji strzelił dwanaście bramek, a w klubie A C Milan trzydzieści trzy. Warto dodać, że był obrońcą. siedem. Ronaldinho. Ronaldinho to moja ulubiona postać tego zestawienia. Nie trzeba tej persony nikomu przedstawiać. Znany z doskonałego opanowania piłki. Jego zwody i triki znane są na całym świecie. Przez niektórych nazywany bogiem futbolu. To nie on słuchał piłki, a piłka słuchała w stu procentach jego. W swojej karierze klubowej od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego zdobył dwieście sześćdziesiąt osiem bramek, a pięćdziesiąt sześć piłek trafiło do siatki bramkarza podczas jego gry w reprezentacji Brazylii. Wywodził się z biednej rodziny i to dzięki jego zarobkom z biednej dzielnicy rodzina mogła przenieść się w jedną z najbardziej luksusowych willi. sześć. Garrincha. Był nazywany Krzywonogi z uwagi na to, że miał wadę kręgosłupa i jedną nogę miał nieco krótszą, a mimo tego był jednym z najlepszych dryblerów świata. Jego dorobek bramkowy jest imponujący. Łącznie strzelił prawie trzysta bramek od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do roku siedemdziesiątego drugiego. W reprezentacji Brazylii kibice mogli go zobaczyć aż pięćdziesiąt razy i tylko jeden mecz z jego udziałem zakończył się porażką. Jest przyjacielem Pelego, o którym jeszcze w tym zestawieniu usłyszymy. pięć. Johan Cruyff.
Postać ponadwybitna. W reprezentacji zagrał czterdzieści osiem razy i zdobył trzydzieści trzy bramki. To on jako jeden z pierwszych potrafił nie tylko pokazać, że z piłką się tylko biega i kopie do bramki, a również i bawić się nią i wykonywać niesamowite zwody na murawie. Jego numer koszulki to numer czternasty. W jego klubie jest to numer zastrzeżony. Był najważniejszym piłkarzem europejskim ubiegłego wieku, a zarazem trenerem Barcelony. Zmarł niestety na raka płuc. cztery. Zinedine Zidane. To jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w świecie futbolu. Stał się nią dzięki w zasadzie jednej sytuacji na boisku. W finale Mistrzostw Świata dwa tysiące szóstego roku wymierzył przeciwnikowi cios z główki w klatkę piersiową, za co dostał czerwoną kartkę i zszedł z boiska. Był to ostatni mecz w jego karierze, niemniej w pamięci prawdziwych kibiców pozostanie na długo jako wspaniały pomocnik i piłkarz swojej reprezentacji. Łącznie strzelił sto dwadzieścia pięć bramek plus trzydzieści pięć w reprezentacji. trzy. Ronaldo Nazario. Fantastyczny piłkarz, który w wieku siedemnastu lat dostał się do narodowej drużyny Brazylii, po to tylko, by trzy lata później w wieku dwudziestu lat zdobyć nagrodę Króla Strzelców Ligi Hiszpańskiej oraz zdobyć prestiżową Nagrodę Złotego Buta. Grał w największych światowych klubach, między innymi w Realu Madryt, Barcelonie, Mediolanie, Milanie i innych, łącznie trafiając do bramki trzysta pięćdziesiąt dwa razy. Jego prywatne życie usłane różami nie było, ale w tym odcinku nie o tym. Przechodzimy do dwóch najlepszych piłkarzy świata. dwa. Diego Maradona. Prawdziwa legenda. Jego imię prawdopodobnie zna co druga osoba stąpająca po ziemi. Jest autorem najbardziej kontrowersyjnej bramki w historii. W ćwierćfinałowym meczu z Anglią Maradona zdobył dwie bramki. Jedną z nich strzelił ręką, natomiast drugą po rajdzie przez niemal całe boisko i minięciu sześciu angielskich zawodników. Tłumacząc się z pierwszej bramki stwierdził, że pomogła mu ręka Boga. Dopiero po dziewiętnastu latach w jednym z udzielonych wywiadów przyznał, że gola zdobył niezgodnie z przepisami, a dwadzieścia dwa lata później przeprosił za ten incydent. W swojej karierze strzelił trzysta siedem bramek. jeden. Pele. Najmłodszy zawodnik Mistrzostw Świata w historii. Na swoje pierwsze mistrzostwa pojechał w wieku siedemnastu lat. Jest jedynym zawodnikiem w historii, który zdobył trzy mistrzostwa świata pod rząd. Nieklasyfikowany mistrz futbolu. Sam o sobie mówił, że strzelił tysiąc dwieście osiemdziesiąt jeden goli w tysiącu trzystu sześćdziesięciu trzech meczach. Niemniej faktem jest, że pięćset dwadzieścia sześć zdobył w meczach nieoficjalnych. Wynik jednak i tak jest niesamowicie imponujący. Wiele o tym zawodniku mówić nie trzeba, a jeżeli jesteście większymi czy mniejszymi fanami futbolu, to zerknijcie sobie na film Pele, Narodziny Legendy. Tak, ten film opowiada o nim. W tym dosyć długim zestawieniu to by było na tyle. Jeżeli dotrwałeś do końca, bardzo Ci dziękuję. Zostaw subskrypcję na tym kanale, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, a tymczasem ja żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Cześć!